A Izabela dzisiaj od rana, zobaczcie. Zobaczcie, to jest jej rytuał. Tak, mój rytuał to jest kawa. Tak, Izabeli jest ranny trening na basenie. Izabel, jak się czujesz? Opowiadaj.
O, dobrze, bardzo dobrze. Pływam sobie, już taki trening fajny. Rytuały, teraz pływanie i zaraz idę na bardzo długi spacer po plaży.
Ale słoneczko raz wychodzi, raz się chowa.
No właśnie dzisiaj, ale dzisiaj jest fajnie, bo jak jest taka pompa bardzo, że jest tak gorąco, to też nie jest fajna.
Jaka woda?
Nie chcesz wejść?
O, ale cieplutka, ja idę do morza.
Ale jest ciepło. No ja już też byłam w morzu. Także fajnie.
Czy jakieś przesłanie na dzisiaj, kochanie? Jaki dzisiaj jest dzień w ogóle, bo ja nie wiem.
21, dzisiaj jest Dzień Babci.
O!
No, także dla wszystkich babci wszystkiego najlepszego. Kochane babcie, wszystkie dziewczyny, które jesteście babciami. Wszystkiego najlepszego, ja jeszcze nie, a mojej babci już też nie ma, bo umarła. Ale to fajny taki dzień, nie? Dzień babci.
No pewnie.
Przesłanie? No to coś będziemy jeszcze później mówić dzisiaj.
A chciałabyś być babcią?
No, na pewno, na pewno.
Ja też bym chciał być dziadkiem, ale nie teraz jeszcze, to mi się nie spieszy.
No, ale to wszystko to dzieci niech sobie tak układają, jak chcą sobie układać.
Oczywiście, oczywiście, kochanie.
No.
Pływaj, bo chcę cię ponagrywać.
A po co?
Może będziesz na plecach płynąć.
Ale ja nie wiem, czy ja dobrze pływam technicznie.
Umiesz? Bardzo dobrze pływasz, bardzo dobrze, a ty nie jesteś instruktorem, żeby uczyć tej technicznie, tylko masz po prostu być zrelaksowana i to jest twoje, a nie...
Ach, na plecach umiem.
O, jak pięknie. O, to mi się podoba. Ale cudownie. Czyli takie klimaty. Więc jeszcze zostaniemy z Izabelą troszkę, niech ona pływa. Widoczek oczywiście wciąż taki sam. Jesteśmy na tej samej plaży, gdzie są porty. Jutro już się tutaj stąd przemieścimy gdzieś. Jeszcze nie wiemy gdzie. Są tutaj pewne plany.
Wolę tak, bo ja się zawsze boję, że się uderzę głową, wiesz?
Dobrze, dobrze, czekamy jeszcze. Więc zobaczymy. Dzisiaj też nie wiemy, co jeszcze będziemy robić. Planowaliśmy, że jeszcze na ten Fisher wrócimy na plażę w dzień, żeby wam pokazać, jak to wygląda w dzień. Wczoraj wieczorem byliśmy pod wielkim wrażeniem i tej różnorodności, i przepychu, i komfortu, A dzisiaj zobaczymy, jak będzie w dzień.
Chyba wychodzę.
Już wychodzisz?
No przecież już trochę jestem tutaj, a chcę iść na spacer. Ach.
O, i teraz zobaczcie Izabel, jak ona jest piękna.
Ale cieszy mnie, że mam fajne włosy po tych kosmetykach ze studia by Amelia od Ani.
Ona jest cudna.
Bo naprawdę włosy mam świetne po tym słońcu, po tych wodach i basenowych i w morzu. Naprawdę świetne. Właśnie w kolejnej rolce chciałabym się do czegoś odnieść.
Dobrze, czekamy, jak nimfa będzie wychodzić teraz z wody.
Uwaga, zobaczmy jej figurkę, czy schudła, czy przytyła. Cały czas to jemy. Nie, no wygląda cudownie, cudownie. Mówię, że ciekawe, czy przytyłaś, czy schudłaś, bo cały czas to jemy. Ja mówię, że wyglądasz pięknie. Kochanie, najpiękniej.